Załóżmy zatem, że chcemy do naszego dokumentu dodać stronę tytułową. Żeby to zrobić, wybieramy ramkę tekstową. Możemy to zrobić z górnego menu, ale możemy też sięgnąć tutaj, kliknąć to pole i teraz powiedzmy, że chcemy, aby nasz tekst znajdował się mniej więcej tutaj. Wychodzę teraz poza marginesy głównego tekstu, bo to jest nasza strona tytułowa, gdzie to jest dozwolone. Klikamy dwukrotnie. No i powiedzmy, że wpiszemy jakiś tytuł. I tutaj pewna uwaga. Jest drobny kłopot ze Scribusem, jeżeli chodzi o skrót klawiaturowy dla polskich znaków, w tym w szczególności dla literki N. Kiedy wcisnę to, co zazwyczaj się, tę kombinację klawiszy, którą zazwyczaj się wciska, czyli Alt i N, dostajemy opcję wybrania nowego szablonu, więc musimy obejść to. Najczęściej zresztą i tak tutaj po prostu wkleja się tekst, wtedy nie ma problemu, nie pisze się go w samym Scribusie. A tutaj musimy po prostu sobie wybrać odpowiedni znak i go wstawić. Robi się to przez opcję menu, wstaw glif. No i powiedzmy, że mam taki tytuł. Zaznaczam całość. Wciskam F2. No i teraz mogę sobie zmieniać kształt, zmieniać czcionkę, powiedzmy na coś takiego. I zwróćmy uwagę, jak zwiększam czcionkę, tekst zachodzi na siebie. Trzeba to zmienić na przykład tutaj w opcjach interlinii, na przykład na automatyczną interlinię lub też na dać opcję wyrównania, ale zostawmy sobie stałą interlinię, automatyczną interlinię. No i powiedzmy, że chcemy tekst wyśrodkować. Zmienić kolor. Jest dużo różnych opcji. No, przenieśmy sobie odrobinę tekst. Możemy też zmniejszyć ramkę, bo nie wykorzystujemy jej w pełni. To trochę za bardzo. Może jeszcze odrobinę zwiększę sobie czcionkę. No i tu mamy znaną już nam informację o tym, że ramka jest teraz za mała. O, ale teraz jest ok. W następnym kroku wstawimy sobie jakąś grafikę i możemy to zrobić następującą opcją. Wstawiamy ramkę graficzną. Powiedzmy, że chcemy, żeby ta grafika zajmowała całkiem spory obszar. I tu, jak widzimy, obrazek jest za duży, więc klikając F2 i wchodząc w opcję obrazek, mamy opcję skalowania do rozmiarów ramki. Powiedzmy, że chcemy, żeby to wyglądało w ten sposób.
Teraz jak klikniemy prawym przyciskiem myszy, dostaniemy tego typu menu, bo chodzi nam o to, aby nasz obrazek nie przysłaniał tekstu, tylko był pod nim. I w ten sposób zmienimy poziom tego obrazka. Przesuwamy go na sam dół i proszę zobaczyć, oto efekt końcowy. I